Święci są nie po to, by ich podziwiać, ale po to, by ich naśladować. Tak mówił Jan Paweł drugi, zachęcając nas, byśmy jak oni szli drogą świętości. A święty Zygmunt Gorazdowski, założyciel Zgromadzenia Sióstr Świętego Józefa, tak pisał w katechizmie.
Modlitwy świętych są dla nas pożyteczne, dlatego powinniśmy ich prosić o pomoc dla siebie.
W naszym codziennym życiu, które niesie radość i szczęście, a także trud i zmaganie, potrzebujemy wsparcia i pomocy przyjaciół. Takimi przyjaciółmi mogą stać się dla nas święci. Jednym z nich jest Zygmunt Gorazdowski, który często mawiał:
Czcij świętych pańskich i módl się do nich, szczególnie módl się do Matki Bożej, świętego Anioła Stróża i Twojego patrona, aby się za Tobą wstawiali do Pana Boga.
Odpowiadając na to zaproszenie, wzywajmy też Jego wstawiennictwa u Boga. Nasz założyciel na co dzień dostrzegał i doświadczał Bożej Opatrzności, dlatego często mawiał:
Dziękuj Panu Bogu, że Cię stworzył, że Ci wszystko dobre daje. Ufaj opatrzności Bożej, że wszystkim dla Twojego dobra kieruje.
Okazją ku spotkaniu się z naszym Ojcem Założycielem będzie wprowadzenie jego relikwii do Świątyni Opatrzności Bożej w Warszawie-Wilanowie.
Wydarzenie to odbędzie się dwudziestego drugiego października tego roku o godzinie dwunastej. Kwadrans przed mszą świętą będzie można przez prezentację multimedialną zapoznać się z życiem i działalnością naszego założyciela, a także naszego zgromadzenia. Serdecznie zapraszamy wszystkich, którzy chcą uczcić Boga jako najwyższego Pana i dawcę świętości. A dlaczego Świątynia Bożej Opatrzności? Ponieważ jest ona wotum wdzięczności narodu za Konstytucję trzeciego maja, która miała stać na straży niezależności państwowej.
A wolność ojczyzny i dobro Polaków bardzo leżało na sercu świętemu Zygmuntowi, który już jako młodzieniec nocą opuścił swój dom rodzinny, aby wziąć udział w powstaniu styczniowym, bo ojczyzna była w potrzebie.
W tej świątyni jest już wiele relikwii świętych Polaków, którzy modlili się, pracowali i cierpieli na rzecz ojczyzny, a także walczyli o jej wolność.
Przygotowując się do tego szczególnego dnia, kiedy relikwie naszego założyciela spoczną pośród innych świętych, zapraszamy Was i zachęcamy Was, drodzy, do uczestnictwa w triduum, czyli w trzech spotkaniach z Bogiem, który wielkie rzeczy czyni w człowieku, otwartym na Jego łaskę. Pierwsze takie modlitewne nasze spotkanie odbędzie się szesnastego października o godzinie szesnastej na kanale YouTube. Serdecznie zapraszamy.